Cześć, witajcie! Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na mój ulubiony sernik z brzoskwiniami, który przygotowuję na każde święta i na różne inne okazje. Jest pyszny, delikatny, wprost rozpływa się w ustach. Dzisiaj przygotowałam z serem z wiadereczka, ale można również przygotować z twarogiem w kawałku. Również jest bardzo, bardzo dobry. Jest to przepis sprawdzony, zawsze wychodzi, jest prosty w wykonaniu i przygotowuje się bardzo szybko. Dlatego bardzo, bardzo polecam. Podaję Wam teraz składniki do ciasta. 3 szklanki mąki pszennej, 1 masło, 5 żółtek, 3 łyżki cukru, 3 łyżeczki proszku do pieczenia. Teraz składniki do masy serowej. 5 białek, 1 kg sera z wiadereczka lub w kawałku, 2 budynie śmietankowe, 1 jajko, 1 druga kostki masła oraz puszka brzoskwiń. Najpierw przygotowujemy sobie ciasto. Dodajemy 3 szklanki mąki pszennej, 3 łyżki cukru, 3 łyżeczki proszku do pieczenia, 5 żółtek oraz jedną kostkę masła. Ustawiamy sobie funkcję ugniatanie i czekamy, aż robot pięknie nam wyrobi ciasto. Tutaj 45 sekund może nie wystarczyć, dlatego po tym czasie zaglądamy i sprawdzamy, czy już jest gotowe. Jeżeli nie, to uruchamiamy na kolejne 45 sekund. Mi to zajęło około 3 minut. Gdy ciasto mamy już ugniecione, to rozdzielamy je na pół. Jedną połówkę wykładamy spód brytfanki, a drugą połówkę odkładamy do lodówki na czas przygotowania dalszej części przepisu. To teraz zabieramy się za przygotowanie masy serowej. Dodajemy 1 kg sera, 2 budynie śmietankowe, 1 jajko, pół szklanki cukru, pół kostki masła. To masło możecie sobie rozpuścić przed włożeniem sera do pojemnika miksującego. Ustawicie sobie czas na 37 stopni na około 2 minutki. Ja o tym zapomniałam, nie chciałam już wyciągać sera z pojemnika, więc rozpuściłam sobie masło w rondelku. Mamy już wszystkie składniki, to teraz ustawiamy sobie prędkość na 4 i mieszamy tak przez około pół minuty. Wykładamy teraz masę serową na spód ciasta. W misie miksera umieszczamy białka, ubijamy na sztywno, ubijamy do otrzymania sztywnej i lśniącej piany. Pamiętajcie, że ubijamy na samym końcu, zaraz po wyłożeniu masy serowej. Ustawiamy prędkość 4 i ubijamy przez około 3 minuty. A teraz na masę serową wykładamy pokrojone brzoskwinie.
Następnie na brzoskwinie wykładamy ubitą pianę. Teraz wyciągamy odłożoną część ciasta z lodówki i ścieramy na tartce to ciasto, rozkładając równomiernie po całym wierzchu. Ustawiamy piekarnik na 180 stopni i będziemy piec przez około godzinę. A teraz pokażę Wam sposób, jak szybko wyczyścić pojemnik miksujący po zakończonej pracy. Pojemnik miksujący napełniamy ciepłą wodą, do połowy dodajemy odrobinę płynu do mycia naczyń, włączamy na łącznie 30 sekund turbo i co 10 sekund robimy chwilowe przerwy. Po tym czasie pojemnik jest czysty, wylewamy tylko wodę i opłukujemy pod kranem. Dzięki temu zaoszczędzamy czas przy myciu i nie narażamy na szorowanie naszego pojemnika. Polecam Wam ten sposób, jest naprawdę świetny.